W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, z Najświętszej Maryi Panny w Betlejem narodzone, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez swą Matkę uczczone, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, w pieluszki owinięte, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, w żłóbku położone, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, dziewiczymi piersiami nakarmione, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez aniołów uwielbione, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez pasterzy uczczone, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez gwiazdę wskazane, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez mędrców tajemniczymi darami uczczone, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez Najświętszą Maryję Pannę do świątyni przyniesione, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez bogobojnego starca Symeona na ręce wzięte, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez prorokini Annę uwielbione, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, przez króla Heroda prześladowane, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, do Egiptu przeniesione, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, pomordowanych w Betlejem młodzianków koroną męczeństwa obdarzające, zmiłuj się nad nami. Jezu, Boskie Dzieciątko, z Egiptu do ziemi izraelskiej przyprowadzone, zmiłuj się nad nami.
Jezu, boskie Dzieciątko, w Nazarecie wychowane, zmiłuj się nad nami. Jezu, boskie Dzieciątko, dla wielkiego posłuszeństwa i wszystkich cnót przez każdego ukochane, zmiłuj się nad nami. Jezu, boskie Dzieciątko, w świątyni zostawionej 3 dni z boleścią szukane, zmiłuj się nad nami. Jezu, boskie Dzieciątko, z największą radością znalezione, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od wszelkiego złego wybaw nas, Jezu. Od każdego grzechu wybaw nas, Jezu. Od nieuszanowania w Kościele wybaw nas, Jezu. Od wszelkiego gniewu wybaw nas, Jezu. Od kłamstwa i obłudy wybaw nas, Jezu. Od złych mów i gorszących przykładów wybaw nas, Jezu. Od złych nałogów wybaw nas, Jezu. Przez Twoje wcielenie wybaw nas, Jezu. Przez Twoje cierpienia wybaw nas, Jezu. My, grzeszne dzieci Twoje, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś na nas miłościwie spojrzeć raczył, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nasze modlitwy, które zanosimy o wybawienie nieszczęśliwych dzieci pogańskich, łaskawie przyjąć raczył, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś wszystkich misjonarzy ochraniać raczył, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś ich pracom apostolskim błogosławić raczył, wysłuchaj nas, Jezu. Aby światło Ewangelii Świętej rozpędziło ciemności bezbożnictwa, wysłuchaj nas, Jezu. Aby świat cały przed Tobą, o Jezu, ugiął swe kolana, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nas od zepsucia uchronić raczył, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś naszych rodziców długo przy życiu zachować raczył, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś naszych duszpasterzy boskim światłem i mocą obdarzyć raczył, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami.
Módlmy się. Boże Ojcze Niebieski, Ty dla zasług Najświętszego Dzieciątka Jezus przyjąłeś nas za swe dzieci i uczyniłeś dziedzicami Królestwa Bożego. Prosimy Cię, racz miłościwie spojrzeć na nieszczęśliwe dzieci pogańskie i udziel im tego nieocenionego szczęścia, którego my, niegodni, dostąpiliśmy z Twojej łaski. Błagamy Cię o to przez Najświętsze Dziecię Jezus, Syna Twego, a Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.